Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu. Czekajcie, tylko dogonię mojego męża. <laughs> Czy ty w ogóle wiesz, gdzie jesteśmy?
No, jakimś kawałkiem wody, rezerwuaru, zbiornik retencyjny, nie wiem, jak to się nazywa.
Zbiornik retencyjny.
No, takim zbiornikiem.
Jest tutaj taka ścieżka dookoła. Niestety słońce nam zaszło. Jeszcze troszeczkę kropi deszczyk, ale idziemy się przespacerować. Jesteśmy pomiędzy Manchesterem a Huddersfield. Jesteśmy tu przejazdem rodzinnie z mamusią. Także taki lekki spacerek. Miejscowość to Digley, a to się nazywa Holme Valley. Tak to wygląda. Tu jest jeden parking. My zaparkowaliśmy na tym wcześniej.
Jesteśmy.
Tutaj mamy właśnie trasy.
Tu jesteśmy. Idziemy sobie z powrotem do tego parkingu.
Tak, my zaparkowaliśmy na tym pierwszym parkingu. Teraz doszliśmy do tego. Pójdziemy w koło. O, z góry teraz widzimy ten rezerwuar. Idziemy sobie do góry ścieżką. Nawet można zejść tutaj do tego jeziorka. To nie jest jeziorka, taki zbiornik, ale woda. Jakieś gęsi tu się drą.
A więc tak, można pójść tą ścieżką do góry, tam gdzie Paweł stoi, a można pójść tu w dół i przekroczyć ten rezerwuar tym mostkiem i skrócić sobie troszkę trasę i my chyba tak zrobimy. Pójdziemy tędy przez tą tamę. A gęsi to tu latają jak szalone. No gdyby tak wyszło słoneczko chociaż na chwilę, to byłoby tu przepięknie. Zbiornik wodny Digley znajduje się w West Yorkshire. Jedną z informacji, jakie znalazłam na temat tego miejsca, to taka, że w 1852 była tu powódź. Tuż obok rezerwuaru Digley znajduje się zbiornik wodny Bilberry, który uległ katastrofalnemu przerwaniu tamy. Powódź zniszczyła domy w dolinie i doprowadziła do śmierci 81 osób. Po tej tragedii Digley został wzmocniony, aby zapobiec podobnym katastrofom.
Moment, forever be, forever be. In this moment, in this moment, forever be, forever be. The night fades like a whispered song as time rushes on. Oh, it won't be long, fading now into a memory, a picture on the wall, a moment frozen not to fall. In this moment, forever be, Forever be in this moment, in this moment. Forever be, forever be. Yeah. Forever be.
To będzie taki króciutki vlog. Mam nadzieję, że widoczki z góry Wam się podobały. Nic szczególnego tu nie pokazaliśmy, ale jest to na pewno jakieś miejsce, gdzie można przyjechać, pospacerować i podlinkuję Wam w opisie filmu parking, na którym zaparkowaliśmy. Nie wiem, czy można tutaj zostawać na noc na tym parkingu, bo my jesteśmy tylko przejazdem, no ale w każdym razie podlinkuję Wam te parkingi. No i do zobaczenia w następnym vlogu.
I don't really wanna think about it. As I watch you grow with a bittersweet smile. No, I don't wanna think about it. Just wanna stay in this moment, in this moment. Forever be, forever be. In this moment, in this moment. Forever be, forever be.